Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z produktami, które u mnie się w ogóle nie sprawdziły, czyli zasługują na miarę bubli. I nie przedłużając, od razu przechodzę do rzeczy. Pierwszy produkt to jest maskara wodoodporna z Maybelline. I ja już Wam wspominałam, że to jest taka maskara, która nałożona na rzęsy w ogóle nie chce się zmyć. Ani środkami do usuwania makijażu wodoodpornego, ani różnymi olejkami. Także szkoda naszych rzęs, bo one naprawdę cierpią z tego powodu i no, nie polecam tej maskary. Natomiast jej siostrzyczka, braciszek, prawda, niewodoodporny maskara już jest fajna. Jest to znowu mój ulubieniec. Druga rzecz to Catrice żel do brwi. I taki żel powinien ujarzmiać nam brwi i dawać jakiś tam kolorek. Kolorek jest taki bardzo delikatny, szarawy, nie bardzo go widać na naszych brwiach. Nie ujarzmia nam brwi właściwie. Zaletą tylko tego żelu tak zwanego jest to, że jest taka fajna, malutka szczoteczka, ale no nie spełnia swoich funkcji i nie za bardzo nadaje się do stylizacji brwi. Ja w tej chwili używam Wibo i jest dużo lepszy. Na rynku pojawiło się dużo takich produktów do stylizacji brwi. Są to jakieś nowości. Jeżeli miałyście na przykład z Bell, z Essence słyszałam, to dajcie w komentarzu znać, które produkty są warte uwagi. Następna rzecz to jest Eveline Krem BB. Jest to multifunkcyjny krem przeciwzmarszczkowy i on ma tam właśnie nam zwalczać 12 oznak starzenia się skóry. I jest to krem, który ma bardzo intensywny zapach, bardzo intensywny kolor. Nie wiem, czy tu będzie dobrze widać, bo światło mocne mam włączone. Bardzo intensywny pomarańczowy kolor. Wyglądamy sztucznie.
Nie sprawdza się na mojej cerze, nie nadaje się, zostawia plamy. Nie wiem, do czego jest przeznaczony właśnie ten krem. Niby do nawilżania i do korygowania wszystkich niedoskonałości, ale według mnie nie spełnia żadnej funkcji, którą ma tutaj napisaną. Także dla mnie jest to bubel nie nadający się do niczego, szkoda pieniędzy. Następna rzecz to jest również Eveline i jest to eyeliner taki w takim pędzelku i jest on taki wodnisty, że nie ma wyraźnej czarnej kreski, tylko taki wodnisty i od razu patrzcie, jak ładnie się ściera, nie ma już go. Taką kreskę jak zrobimy sobie właśnie jakimś dobrym eyelinerem, to ona nie chce nam się zmyć, prawda? I ścieramy, ścieramy i nawet wodą nie zmywa się, a tutaj po prostu maźnięty, właśnie taki przezroczysty, od razu się zmywa, także to jest eyeliner, którego nigdy więcej nie kupię, szkoda również na niego pieniędzy. Następny produkt to jest Dax Cosmetics, to jest baza wygładzająca silikonowa pod makijaż. Zaletą tego produktu jest piękny zapach i to, że widać, ile produktu nam jeszcze zostało. I ja już stosowałam ją na różne sposoby. Trzeba naprawdę bardzo, bardzo delikatnie, maleńko zastosować tej bazy, bo jeżeli tylko troszeczkę więcej jej damy, to ona się tak strasznie roluje, tak się wałkuje, że podkład, który na nią nakładamy, no to dosłownie nam zroluje się jak kawałki plasteliny dosłownie. Także również nie warto czegoś takiego kupić, nie przedłuża nam wcale trwałości makijażu. Następna rzecz, nie wiem, może ktoś z Was się nie zgodzi ze mną, ale taka jest moja opinia. Bourjois, czekoladka. Zapach tego produktu jest nawet taki przyjemny, kakaowy. Kolor jak dla mnie jest za bardzo pomarańczowy i ten produkt nakładany pędzlem w ogóle nie chce się nanieść na policzki, nie daje takiego koloru, a jak już chcemy naprawdę nanieść go, żeby był widoczny, no to robi nam już plamy. Naprawdę robi się tutaj taka warstwa, jakby niedopuszczalna. Ja smaruję palcem i wcale tego palca nie mam jakiegoś brązowego. Ta pigmentacja tego produktu naprawdę jest taka niewielka i tworzy się taka jakby błona na nim, która nie pozwala nam nanosić tego produktu na policzki pędzlem. Także uważam, że ten produkt również nie spełnia swoich funkcji. Jest to kosmetyk bardzo drogi i nie warty jest wcale uwagi. Następnym produktem, jeśli chodzi o makijaż, jest, zobaczcie co, nie wiem, czy poznajecie, co to może być, no ale chyba widzicie. I to jest Hakuro H50S, Hakuro H50S Flaptop. Ja kupiłam ten produkt w sklepie internetowym Zebra za nawet nie takie małe pieniądze, może niecały rok temu, zaraz po kupieniu włoski pojedyncze wychodziły. Przy każdym myciu tych włosków wychodziło coraz więcej. <clears throat> Teraz przy ostatnim myciu już takie tutaj luzy powstały, że te włoski wychodzą nagminnie kępami. W tej chwili to już bardziej ten pędzel przypomina jakąś kurkę czy kogucika z ogonkiem i skrzydełkami po boku. Muszę już go niestety, ale wyrzucić i naprawdę nie wiem, czy ta firma wszystkie ma takie pędzelki, bo jest to jedyny pędzelek z firmy Hakuro, który posiadam. A nie, mam jeszcze jeden, ale on jest właśnie do rozcierania. Tam też pojedyncze włoski wypadają, ale nie wiem, czy wytrzyma rok, czy nie wytrzyma roku. Niektóre pędzle dziewczyny mają latami i nic się z nimi nie dzieje, a naprawdę no, nie był to jakiś bardzo tani produkt i ten pędzel z Hakuro, no tragedia, tragedia. Ja muszę już go wyrzucić, bo nie mogę się na niego patrzeć. Następny produkt jest to żel pod oczy i w okolice ust i jest to firma Floslek. Ja mam taką pomadkę pielęgnacyjną do ust, byłam z niej zadowolona i postanowiłam, że właśnie wypróbuję coś takiego. Tu są jakieś mikrogranulki. Ten produkt nie dość, że bardzo brzydko pachnie jakimś takim dziwną substancją, pachnie brzydko, jest klejący, lepiący, Podkreśla nam właśnie nasze zmarszczki, załamania i ja bałabym się dalej stosować tego produktu, także nic nam dobrego nie robi i nie ma przyjemności stosowania, także też już go wyrzucam i nie polecam. Następny produkt jest to żel do mycia pod prysznic Kallos. Maski z Kallosa do włosów są fajne i właśnie w Hebe pani kiedyś poleciła mi w jakiejś promocji ten żel i on ma odświeżać. To jest chyba zapach cytrynowy, bardzo sztuczny, nie odświeża. Niby tutaj miękka piana ma jakoś pobudzać nasze zmysły, tej piany w ogóle nie ma, nie nawilża nam skóry, tylko ją wysusza. Ja stosowałam do mycia pędzli, ale naprawdę nie warto nawet złotówki wydać na ten produkt i jeżeli miałyście lub nie miałyście, jeżeli miałyście, to napiszcie, co o nim sądzicie, jeżeli nie miałyście, to naprawdę nie kupujcie, dziewczyny, tego. I ostatni produkt, może będzie to właśnie tak, to jest temat kontrowersyjny, jest to krem Sylveco brzozowo-rokitnikowy z betuliną i aż się boję mówić, bo tu dużo dziewczyn zachwalało ten produkt i ja kupiłam go za 29,50. Nie wiem, czy tutaj cena będzie widoczna. 29,50. Uważam, że no jest to dużo za taki krem. Ja użyłam go parę razy na noc, ale tak. Kolor jest taki pomarańczowy ze względu na olej rokitnikowy, który jest na którymś tam miejscu w składzie. Zapach jak dla mnie jest no bardzo brzydki i ten krem nałożony na buzię nie wchłania nam się w ogóle w naszą twarz. Nie widać, żeby skóra piła ten krem, po prostu jest to na wierzchu. Ja kiedyś stosowałam olejek rokitnikowy, taki 100-procentowy i byłam bardziej zadowolona. Właśnie też miał taki dziwny zapach, ale ta skóra była jakby taka bardzo nawilżona, a tutaj coś ten krem ma w składzie, który nie pozwala temu olejkowi rokitnikowemu wniknąć w naszą skórę. I po zastosowaniu właśnie tego kremu od razu dostałam jakichś takich wysypu takich nieprzyjaciół, z którymi borykałam się przez dłuższy czas. Później znowu smarowałam się tym kremem i znowu po prostu mnie zapchał. I ja też nie widzę przyjemności stosowania tego kremu i nie widzę, żeby on był przeznaczony do wrażliwej, atopowej skóry. Ja nie mam takiej wrażliwej skóry, ale mnie bardzo jakoś tak podrażnia i zapycha. I uważam, że za tą cenę nie jest wart właśnie ten krem kupna. I bardzo proszę o Wasze opinie. Wiem, że niektórym dziewczynom on bardzo przypadł do gustu i ten krem był ich ulubieńcami, stosowany oczywiście na noc. Ja wolę stosować olejki niż ten krem. Także no nie wiem, nie polecam tego kremu. I to byłyby wszystkie produkty, jest ich sporo. Ja chyba od razu coś z nimi zrobię, niektóre wyrzucę, niektóre będę stosowała do czego innego niż są przeznaczone. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tych kosmetykach i co u Was się nie sprawdziło, jakie kosmetyki Wy uważacie za buble. Przestrzeżcie mnie przed tymi kosmetykami i inne dziewczyny, które będą czytały komentarze. To by było wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa!